Hej, mam dzisiaj dla Was bardzo szybki tip, tak naprawdę jak pozbyć się zmarszczek dla osób początkujących w Photoshopie. Tak? Ci, którzy już działają w Photoshopie dłużej, na pewno używają Frequency Separation, bądź akcji do zmarszczek, bądź wtyczek, ale są osoby z nami, które naprawdę dopiero zaczynają, więc to jest bardzo szybki tip, tak? Dublujemy tło, ja robię to przez kontrol J, można także przeciągnąć tło tutaj do tej ikonki, ja tego nie chcę, do tego plusika. Wybieramy sobie Healing Brush Tool, czyli najzwyklejszy pędzelek. To, co jest ważne, ustawiamy go w światła i ja mam go rozmiar, twardość na dwa procent, a tak naprawdę może być na zero. I tutaj mam takie ustawienia, tak, więc sobie je sobie możecie spokojnie skopiować. Ok. Przybliżam sobie zdjęcie. Szukam na mojej twarzy miejsca, które jest w miarę ok struktura. Dla mnie to będzie ten policzek tak naprawdę. Z Altem pobieram próbkę. Zacznę od tego. I przeciągam ją. Próbkuję, przeciągam na zmarszczkę. Próbkuję, przeciągam. Próbkuję, przeciągam. I robię tak cały czas. Zwróćcie uwagę, robię to małymi krokami. Pobieram cały czas ładną próbkę tej skóry i przeciągam. Zwróćcie uwagę również na to, że on nie zmienia koloru. Zobaczcie, ta próbka jest jasna, ale on zmienia tylko teksturę. I tu robię dokładnie to samo. Tak, próbkuję i pozbywam się części zmarszczek. Robimy to dosyć wprawnie i szybko, żeby Wam tylko pokazać. Oczywiście róbcie to u siebie dokładnie, na większym przybliżeniu, jeżeli potrzebujecie. Ja naprawdę tylko na potrzeby tego filmiku robię to bardzo szybko. Można sobie zwiększać, zmniejszać pędzel, którego się używa. Jest to nawet bardzo wskazane. Dopasowujemy go do tego, co chcemy zlikwidować. Dobrze, jeszcze tutaj tylko te zmarszczki na czole, które są moją zmorą. Ok, jeszcze ta. Zobaczcie, co się stanie w momencie, gdy ja pobiorę sobie próbkę i przeciągnę za daleko. Widzicie? On już mi ściąga. Tutaj się pojawia taki mały krzyżyk na dole, skąd ściąga mi tą próbkę. Tak? kontrol Z za każdym razem, gdy posunę się za daleko. Dlatego robię to malutkimi krokami, za każdym razem podbierając nową próbkę, właśnie żeby nie ściągnąć sobie czegoś, czego nie chcę, tak? Czyli żeby, to jest trochę jak klonowanie tak naprawdę. On klonuje z danego miejsca, pobiera sobie teksturę i przerzuca ją dalej. Można pobierać z różnych miejsc. Ja pobieram z tego jednego policzka tylko <laughs> dlatego, że tylko tutaj mam coś, co mogę w miarę pobrać. Dobrze, wyglądało to tak, jest tak. Ja tak nie zostawiam, zmniejszam krycie, dlatego że te zmarszczki tak naprawdę mają być. One nie mają być takie mocne, ale ja chcę je widzieć. I druga rzecz, którą możecie, jeśli posiadacie wtyczkę Retouch for Me, co polecam ją sobie kupić, jest, naprawdę nie jest droga, płatność jest jednorazowa, polujcie na zniżki, bardzo często robią duże zniżki, dwudziestopięcio-, trzydziesto-, trzydziestopięcioprocentowe. Dodge and Burn tutaj jest genialny. Zobaczcie, ja sobie wciskam, to trwa dosłownie trzy sekundy, cztery i zobaczcie, jaki jest retusz zrobiony, tak? On zabiera wszystkie cienie, likwiduje cienie z twarzy. Można oczywiście sobie zostawić coś, można zmniejszyć, można też na przykład dodać maskę, odwrócić ją i zdjąć zwykłym pędzlem na kryciu sto na sto, jak ktoś chce, bądź mniejszym, tylko z tych miejsc, w których chcemy to zdjąć, tak? Oczywiście białym pędzlem, a nie czarnym. Proszę. Wszędzie tu, gdzie chcemy sobie zdjąć. Tak, i tutaj przy tym oku. Proszę. Było, nie ma, było, nie ma. Oczywiście Dodge and Burn można zrobić również ręcznie, ale polecam używanie wtyczek, akcji, tworzenie sobie swoich narzędzi, które są naprawdę dużo szybsze później niż dłubanie pojedynczo, przepraszam, niż dłubanie pojedynczo, tak? Ja sobie wyrzucę tą maskę, chcę, żeby tak zostało, jak było. I to tyle. Taki szybki tip specjalnie dla Was. Dla tych, w szczególności dla tych, którzy dopiero się uczą Photoshopa, tak? Bye!